Zatargi, przetargi, letargi. Zakazy, nakazy. Choć są źli, mają pewnie nas za ludzi, a my mamy się za ludzi, którym nigdy się nie nudzi. I jest dobrze, tekst jest, przekaz jest, to jest hip-hop, jest, fest, the best. Sprawdzam wszystko, to jest test, sprzęt jest. Czyli narkotyk, wiesz jak to koty do roboty, a nie cnoty pozbawione ochoty i co ty chcesz? Zresztą sam już wiesz. Lekcja, temat, z tym lecę też. Niech pęknie flacha, flaszka, a ja jeszcze podjeżdżam do tego macha, maszka, palę tyteń, palę skun, tytek, strun, trunki, burunki, piwka, bronki, puszczam bąki. To jest mój tekst, odnoszę się w tym przekazie do natury, w tym przekazie wysławiam się i wybijam do kurwy, nędzy, sury natury. Ja jestem ten, który pasie kury, rolnik, czy robotnik, czy górnik. Dobry, pracowity, niesamowity, bez kwity, bez kity, bez kitu do bitu. Tak jest tu to ja i moja polana, moja pola, nadziana hajsem, dziewczyna, księżniczka manna, z nieba manna. Przejebana, pojebana sprawa, postawa Rafała Kopcia. Nie mogę być na rozprawach, uprawach, nie mogę być na głosowaniu, nie mogę być na wyborach. Jestem ubezwłasnowolniony, nie mogę być, a jestem silny, nie mogę pić, nie mogę żyć, a muszę być. Ćwiczysz, mopisto, ćwicz i rób swoje. I w kurwę jadę z tym, bo mam tego w kurwę. O kurde, te wersy są równe, nie przeklinam zazwyczaj, ale przyprawiam te teksty. To nie kompleksy, to seksy meleksy. Jak Bentley jadę, jak z tym układem, ze składem, super będzie pięknie w niebie, jak się skończę i będzie jeszcze lepiej, jak się wykończę. Bo to najwyższy sąd i to już mi groziło dawno. Byłem mały, pozdrowienia tym punchline'om, tym bitom, ślę pozdrowienia tym hitom. Mopido. Tam po śmierci, dead life, after dead, jestem aniołem, archaniołem w kościele. Gdzieś wysoko to ciele mierzy, w kościele ciele. W niedzielę się dzielę i podzielę się z tobą też tym opłatkiem na święta, kiedy Wigilia będzie, będzie piękna. Zostawię talerz na Wigilię. Przyjdzie on, ten Bond, on, czy to on, czterysta cztery, dobre maniery, idzie sobie Huckleberry, cztery bajery, mam czwarte auto, marzę o tym, to moje auto, car, pięknie jadę tym, sprawdzam się, szosuję na drogach, ulicznik, Mopido, to zobacz, to trwoga, to moja piękna historia, muszę tak być, to Victis Gloria, to viva, to jak wiwat, to Gloria Victis.
Poruszam te tematy, oni nie są przykrzy, oni nas wychowali, potencjały, potentanci, potańczmy i chuj, blancik, palimy, skręcik, kwancik, ziomek, kwarcik.